To bring, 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 bring in the master.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Spartanin i dzisiaj będziemy nagrywali kolejny poradnik na moim kanale, więc zapraszam do oglądania i mam nadzieję, że przyda wam się to w życiu. Więc y, w dzisiejszym poradniku chciałbym omówić następujące rzeczy, y, a mianowicie jak y, uruchomić y, live streama na YouTube, ponieważ ostatnio YouTube dodał taką opcję dla em, różny, dla partnerów, a więc na początek musimy zaplanować nowe wydarzenie. Żeby to zrobić, naciskamy tutaj, zaplanuj to nowe wydarzenie. Wpisujemy sobie tutaj, napiszę live, live, to wystarczy, opis możemy sobie dać, tagi też możemy dać. No i mm, oczywiście ustawienie zaawansowane. Lokacja filmu to, to po prostu możecie sobie przejrzeć i możecie sobie zobaczyć, dlatego nie będę wam mówił, ponieważ e, wolę, żebyście sami sobie przejrzeli i sami sobie ustawili na włas, e, własny wygląd, własne zapotrzebowanie, ponieważ ja, każdy powinien ustawić sobie to na in, inaczej, ponieważ tak, tak myślę, koniec. E, więc trzecią rzeczą jest zarabiać dzięki reklamom. Jeżeli chcecie zarabiać, żeby na live pojawiały się reklamy, możecie nacisnąć zarabiać dzięki reklamom i wyskakuje nam właśnie taka opcja reklamy True Faith in Stream. Jeżeli chcecie, to możecie oczywiście włączyć i możecie zarabiać. A dobrze, czyli następnie o, typ szybki, używając Hangoutów, Google Plus, nadawanie na żywo. Przepraszam, że to tak źle powiedziałem, ale ja inaczej nie umiem tego powiedzieć. I niestandardowo więcej opcji kodowania. Ja osobiście wolę szybkie, bo z tym niestandardowym ja się spotkałem i tak dużo było tego kodowania, znaczy nie kodowania, raczej ustawiania, że lepiej nie, lepiej, jeżeli ktoś chce i ktoś się zna na tym, to bardzo zapraszam do naciśnięcia na to, ale jeżeli ktoś chce szybkiego live streama albo coś, to szybkie po prostu klika. Dobrze, utwórz i naciskamy utwórz wydarzenie. Wydarzenie następnie się nam tworzy i wyskakuje nam oto wydarzenie na żywo, wydarzenie, jak mamy tutaj, jak nam wyskoczyło, jak my zrobiliśmy live. Już rozpoczęcie trzydziestego pierwszego grudnia, godzina dwunasta, dwa tysiące trzynasty, godzina dwunasta. Nie, to automatycznie przesuwa się co godzinę, jeżeli ktoś nie, mm, nie zrobi tego dobrze. Czyli ja mam aktualnie godzinę jedenastą trzydzieści siedem, więc chyba przez to mamy automatycznie dwunastą godzinę, no, wlicza nam, wlicza nam nie, nie więcej. A więc jeżeli zaplanujemy takie oto wydarzenie, następnie rozpocznij, rozpocznij Hangout nadawanie na żywo. Wyskakuje nam taka ikona.
I jak widać, yy, musimy najpierw pobrać pewną wtyczkę. Z... Okej, krótkie cięcie było, bo nie chciałem, żeby pokazać mojego ryja. No i jak widzicie, jeden widz wyskakuje, linki i tym podobne możecie rozesłać swoim znajomym i dos-, możemy dostosować wydarzenie na Auto H D, średnie Auto H D, obojętnie jakie, jeżeli wam y, komputer nie odmawia. I oczywiście zawsze na H D. Wyłączyć mikrofon, możemy włączyć mikrofon, możemy włączyć mikrofon, możemy zaprosić innych do dyskusji i możemy rozpocząć transmisję. Udostępnij ekran, możemy udostępnić oczywiście ekran, możemy udostępnić y, różne aplikacje, które mam w ogóle włączone, na przykład jak widać możemy udostępnić Google Hangouts, Google Chrome, pełny ekran, wydarzenie na żywo YouTube, Google Chrome. Y, możemy też zrobić tak, że włączyć czat, oczywiście możemy też zrobić zdjęcie, możemy kamerzystą być i tryb kamerzysty możemy włączyć. Możemy też y, YouTube włączyć, możemy obrać swoje filmiki, tak samo Google Effectiveness. Ok, wyjdźmy z czego? Ustawienie kamerzysty, nie dziękuję. Ok, czyli tak, y, no możemy oczywiście udostępnić ekran, możemy nacisnąć ekran, no i wskakuje nam dany ekran i możemy to zrobić. Yy, możemy też opuścić rozmowę i tak dalej. To jest jakby rozmowa na Google, ale ja osobiście tak właśnie, tak właśnie się włącza live'a, udostępnij ekran, jeżeli ktoś chce z ekranu, możemy też gadać sam, możesz włączyć tryb kamerzysty, może pokój kontrolny, oczywiście włączyć pokój kontrolny też się bardzo przydaje, ponieważ możemy ust-, ustawić yy, swoją głośność, możemy ustawić wszystko praktycznie, no te najpotrzebniejsze rzeczy do przesyłania. No więc zamknijmy to, no i jak rozpoczniemy właśnie to wydarzenie, możemy też edytować w dowolny sposób, w dowolny sposób, żeby poprawić yy, na przykład yy, nazwę, możemy dać opis, możemy wszystko zrobić. I możemy też dodać godzinę, której już się zacznie. Jak widać, yy, którą, yy, która się zacznie, o której się zacznie. A więc yy, to chyba było na tyle w dzisiejszym poradniku. Yy, i życzę wam wesołych, radosnych świąt, szczęśliwego nowego roku. To jest też pokój reżyserski. No i przecież w połączonym momencie strumień zapasowy i tu wszystko w ogóle pisze o strumieniach, stan transmisji, ok, strumień, ok. I mamy tutaj, witam Państwa, Simpson na przykład, nie wiem co to jest. Dobra, żegnam się z wami.